Siemaneczko, ja jestem PPJM Games, witam was na moim gospodarstwie. Dzisiaj będziemy sobie orać naszą nową działkę, którą zakupiliśmy dwa odcinki temu, więc ją trzeba przygotować pod rzepak. Niestety nie ma żadnego nawiezienia, nie ma nic, ale jest wapno, to jest coś. I tam będę zastosuję sobie właśnie, żeby zaorać sobie tutaj wapno pod spód dać. Zobaczymy, czy jaki będzie inny dobry efekt będzie, czy będzie przeciwny, bo raczej odwrotny, przepraszam, to chciałem powiedzieć. Tu trochę już widzę, że było ruszone wcześniej przez poprzedniego właściciela, no bo tak trochę niefortunnie wtedy tylko na działkę się kupiło. Jak widzieliście. No ale jakoś tutaj się udało, że tą działkę jakoś dobrze. Ogólnie teraz też chciałem jakąś działkę kupić, ale niestety mogą zboża i tak jakoś tutaj no nie wyjdzie mi tak, jakbym po prostu sobie to życzył. Już 12 na godzinę nawet zabieramy. To jest taka płytka uprawa, bardziej orka. Właśnie, bo to jest sprawdzałem, tylko jest nawet w miarę adekwatnie dobrze, tylko ogarnięte na tych pola, więc my tutaj tylko ruszymy jeszcze troszeczkę tym bardziej te wapno. Powinno być elegancko. Na GPS nie jedziemy, bo to jest w ogóle jakiś taki niezbyt taki wyrazisty ten kawałek. I mogą być problemy z GPS-em. Po prostu to jest pierwszy rok, który będę to uprawiał, taką własność, więc tutaj trzeba na razie bez GPS-a. Mam nadzieję dzisiaj, że żadnych lagów nie będzie, nie będzie niczego pod tym względem, bo troszeczkę pozmieniałem te ustawienia graficzne. By tutaj nie było, więc myślę, że będzie dobrze. Dobra, teraz tak. Troszeczkę trzeba się będzie nagrać, bo ten kawałeczek nie jest duży, chociaż dostałem propozycję, że po wykupie, inaczej, po skoszeniu tutaj pszenicy bodajże, będę miał możliwość właśnie zakupu tych dwóch działeczek, czyli będziemy tutaj jednej, może z tymi, z tą oczywiście mi chodziło, czyli jedna, druga, czyli 30, 31, 62 i tutaj tylko właśnie powiedział gościu, że bo to jest jednego właściciela po prostu po żniwach, czyli jak będzie gościu miał zebrany, zaraz ja to kupuję, powiedziałem mu adekwatnie, no panie, ale ja zaraz kupuję, jak to tylko będzie możliwe do ogarnięcia, nie ma problemu. No łąkę na razie też nie kupuję pod tym względem, że no zobaczy, mógłbym teoretycznie kupić tą łąkę teraz, jeszcze na ją skosić, co też by nie było złą opcją, ale podejrzewam, że ją kupię na we wrześniu całością, bo gościu chce wypchnąć te trzy pola, no a wiadomo, że teraz notariusz, a wszystko dalej, to jest troszeczkę kosztowne. No ale wiadomo, jak już podjęto pole i łąkę kupić razem, jako na jednym akcie notarialnym, no to spoko. Ale patrząc teraz, jakbym miał kupić teraz łąkę, za chwilę pole jedno i później trzecie, drugie i trzecie, no to trochę tak bez sensu, co nie? No więc tak sobie postanowiłem, że chociaż te pole, żeby to była ta pszenica 5, bo to jest Może pszenica. Część żyto. Tak? Część żyto, przepraszam. Jak będzie ogarnięte, to wtedy no to zaraz paduję, kupuję <laughs> i zaklepuję, jak to się mówi. <clears throat> Bo tak samo było istotnym gospodarzem. Więc to też by fajne kawałeczki były troszeczkę bliżej właśnie tej naszej drugiej gospodarki. Coś może się bardziej tu będzie ruszało. Będzie można coś bardziej pokombinować tutaj właśnie z tym obrębiem, można powiedzieć, gospodarczym. Na tej drugiej gospodarce, no bo tutaj to pracownik tylko praktycznie można powiedzieć, no co, 30 krów ogarnia i więcej w temacie tutaj nie ma. Więc na razie, no to co? Właśnie dlatego też chcę blisko tutaj w miarę kupywać teraz pola, żeby po prostu troszeczkę też mieć zobaczenie na tego pracownika, bo on troszeczkę zaczyna mnie w kulki lecieć ze mną. Mówi, że jest tak i tak dobrze, wszystko poogarniane, wszystko ciągne. A kiedyś padłem tak wieczorem, a się okazało, że troszeczkę tak trochę za... nie w tych godzinach sobie ogarniał tematy. Czyli chodzi mi bardziej o dojenie, oprzęty. Miał dojść o 17, tak samo jak i tutaj na głównym gospodarstwie. Zawsze się doi o 17, wiadomo, no, z robotem to jest troszeczkę inna sprawa, no ale na przewodówce są o 17 dojone. A tutaj, a tu patrzyłem, jeszcze nie wydojone, mówię 17, przyjechałem tam, jest godzina, mówię, niewydojone jeszcze krowy są? Nie, mówię, no, bo uprzątał wtedy. My też nie poprzątane, to powinniśmy mieć na gościu do godziny 19 poprzątane wszystko, bo to ma tylko praktycznie tylko co wydoić, oddać ospę i tyle w temacie. Ewentualnie jeszcze dospać właśnie po dojeniu właśnie słomy, podsiać pod krowy i nic więcej. A on, nie, ja jeszcze nie zdążyłem dojść, bo ja tu gdzieś tam byłem, coś tam, coś tam. Kurna, ja ci płacę przecież nie małe pieniądze, bo to jest 8,5 tysiąca za miesiąc. Na miesiąc, moim zdaniem adekwatnie. No bo to same dojenie plus, nie wiem, wypychanie obornika. Wiadomo, to też trzeba mu jeszcze ogarnąć co do czego ładowarki, wiadomo, troszeczkę tutaj jest tak taczkowane to jest wszystko, ale wiadomo. Ale wydaje mi się, że nie jest taka zła kwota. No, troszeczkę za kulki leci, dlatego muszę jeszcze dojrzeć sobie za jakieś 2 dni, 3 dni przyjadę sobie tutaj na spokojnie, że zobaczę wieczorem, jak to będzie wyglądało. No a dzisiaj dlatego też ta polna kobieta jest blisko niego, żeby wtedy wiedzieć, co on faktycznie robi na tym gospodarstwie, mimo wszystko swoich obowiązków, które tylko ma. Więc tak to trzeba dzisiaj po prostu robić, żeby te pola jak będzie robić. Wiadomo, sianokosy jak są, to on tam się nakręci, bo on wie mniej więcej, kiedy te sianokosy będą. No bo jednak przyjeżdżam na łąkę i tam podpłukuję nieraz. Nie wiem, jutro czy pojutrze przyjeżdżam i ogarniam tematy, tak. Właśnie. Ale no, tak, no to pole sobie poramy. Teraz będzie tylko przygotowanie pod rzepak. Znaczy inaczej. Ja będę siał sobie rzepak. Myślę nad, nie wiem, czy będę was nagrywał ten rzepak. Będę w ogóle siał, pokazywał sianie rzepaku, bo to może siewów trochę będzie teraz.
Mimo wszystko. A sam się zastanawiam, czy w ogóle pokazywać pszenicę, ale jednak żniwa to są chyba taką esencją tego wszystkiego jednak, tych całych ogół psuwania właśnie na danej uprawie, no ogólnie właśnie. Więc chyba też nie ma jeszcze sobie tej pszenicy. A tak ogólnie, no to chyba pewnie poza odcinkiem będzie ogarnięty, żeby po prostu nie zanudzać i tak dalej. Ogólnie już tam zlaliśmy sobie gnojowicę na odcinku, laliśmy, już tam jest porany. No powiem szczerze, troszeczkę czasu mi to spędziło. Właśnie, żeby to ogarnąć, ale udało się. Jednak ten pług tym John Deere'kiem sobie elegancko chodził. Może ktoś powiedzieć, że Claas mógłby latać sobie z tym pługiem, tak? Nie ukrywam, ale jakoś powiem szczerze, takich ciężkiej roboty pasuje mi ten John Deere. Bo to jednak 200 koni ma takiego zapasu. A Claas z kolei ten duży jest po prostu duży. 250 koni takiego pługa to by rozerwał. By nie było. Ja bym chociaż miał tu szóstkę pług, no to jeszcze bym tak mógł sobie więcej ustawić na tego Claasa, którego mamy, tego dużego. A tak na razie, no co, to piątka na razie mi wystarcza, moim zdaniem i tak praktycznie pod rzepaki oram, ewentualnie coś tam pod kukurydzę, pod czymś. Też nie zawsze, oczywiście, ale ten jednak też jest używany. To też liczyłem bezrokowcem wpaść, ale kuźwa, mówię, tutaj fajnie ruszony. Mówię, dobra, wpadnę pługiem, zaorałem i tak mówię, ten pług mam spięty, bo pod rzepak. Powiem wam szczerze, pługiem dłutowym było to warte zakupu ten pług dłutowy. Tam jak to się kuźwa pięknie robiło na tym polu. Myślałem, że byłem tak naprawdę sceptycznie troszeczkę ustawiony, no to myślałem, że głębokość będzie lepszą, no bo tą robotę będzie robił. Nie, powiem naprawdę, pług dłutowy robił zajebistą robotę. Robił, nic się nie działo na tym polu. Kuźwa, tam gdzie niegdzie woda stała przecież na dołkach. Po tym pługu dłutowym nic. Leciutko sobie pług John Deere sobie orał. Tak lżej jak teraz. Ale to też nie ma tak ciężko. Naprawdę, ten pług dłutowy, myślę, że jeszcze gdzieś będziemy sobie pługiem dłutowym robić. No bo jak to zobaczyłem, jak to robi, warte każdych pieniędzy. Wiadomo, byłem sceptyczny, bo wiadomo, pług dłutowy jak i głębosz. O to chodzi, żeby tą warstwę płużną jeszcze bardziej, można powiedzieć, głębiej przemielić. No i efekt był. Tutaj naprawdę po tym szapoba, no jednak tutaj wszystko dla mnie idealne.
Oreczka luźno, odsypywało się to ładnie. Kurwa, o to chodziło. A i tam jakieś lekko skamielinki czy coś, jak się glinka trafiła, bo tam właśnie mam glinkę, tam troszeczkę lepsza ta ziemia jest. Więc nie ma co gadać, to pługiem drutowym zajebiście się zrobiło. Dlatego teraz pług drutowy będzie albo orka, albo będzie właśnie bezorkowcem leciany, może nawet bezorkowcem będzie lżej robić. Ale tak naprawdę mi teraz się spiął. Chciałby tak robić, no to musiałbym, no oczywiście Claasa mieć dużego spiętego z pługiem drutowym, a John Deere'a i Claasa nie odpinać, powiedzmy Claasa od pługa, a do bezorkowca John Deere'a i może być jeszcze przesiadam tylko silnika do ciągnika i jadę dalej uprawiać, więc naprawdę tutaj będzie luksus. Ja już powiem szczerze, korci mnie zrobić jeden deal, bo szukałem ostatnio na ogłoszeniu, na ogłoszeniach sobie mniej więcej ceny mego case'a 51,20. Patrzę nad tymi case'ami, bo mnie może dokupię na gospodarstwo. Takiego case'ika jeszcze do tura. O, coś tutaj przyreagowało. Mówię, dokupię może. Ale powiem szczerze, ja nie wiem czemu, jak ja zobaczyłem wczoraj w OLX-ie ceny, one się wahają kuźwa między 70, a nawet, znaczy 65, a nawet kuźwa 90 tysięcy w niektórych aspektach. Na pewno znalazłem 88 tysięcy. Na takiego case'a znalazłem. Identyko patent to bez tura. To bez tura znalazłem. Więc ja jestem w szoku, bo ja wtedy jak szukałem ciągnika, kupiłem wtedy tego case'a przecież, to ja na niego dawałem 65 tysięcy plus wiadomo to też troszeczkę inaczej. Ale mi się tak te 8 dych, to za tego case'a mógłbym teraz krzyknąć. I powiem szczerze, znalazłem taki fajny ciągniczek, nie wiem, tak dla mnie zdaje mi się, że fajny, jestem wiadomo sceptycznie trochę nastawiony pod tym względem, ale jeszcze kupię ten ciągnik używany. Właśnie tak, w takiej akcji jak beczka przede wszystkim, rozrzutnik. Bo nie chcę, jak mam tyle ciągników, chcę mieć tak konkretnie to wszystko zbilansowane. Nie ma co się oszukiwać. Tak jak tutaj zapnę, tak wspomniałem, jednego ciągnika do, jeden ciągnik do pługa dłutowego, drugi do pługa obrotowego i do bezorkowca. No jeszcze brakuje mi tego czwartego ciągnika, który no uciągnąłby sumarycznie beczkę i rozrzutnik. Case na upartego ten mój mały 53 140, no uciągnie to, ale to skatowanie kurwa tego ciągnika. Odpinanie też jest męczące. Więc prawdopodobnie Na jakieś 80% będzie kupiony jeszcze w tym roku. Mogę powiedzieć nawet i w tym miesiącu będzie zakupiony jeszcze jeden ciągnik. Bardziej wymianka, znaczy ta rozumita. Ja sprzedaję teraz ten ciągnik, kupię tego, sprzedam tego case'a małego i poszukam ciągnika, ale wiadomo, sprzedam ciągnik z torem, który tutaj stoi do obrządku. Więc jeszcze mam taką fajną alternatywkę, że znalazłem ładowareczkę. To miejsce. Chyba że będziemy jeszcze mnie odciągniecie od tego, bo jeszcze szukam takiej ładowarki właśnie, żeby tutaj tego ciągnika już troszeczkę bardziej odciążyć. Można powiedzieć, że jeszcze wiem, że to będzie rany szedł. Podejrzewam, jak i większość tych ciągników tutaj, które mamy na gospodarstwie, bo jednak też podejrzewam, że w niedługim czasie będzie szedł John Deere, właśnie ten, który mamy aktualnie. Też ten naprawdę jest zajebistym ciągnikiem. Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, teraz te ciągniki, które posiadam, naprawdę są zajebiste. Nawet nie wiem, czy w ogóle ładnie by były w ogóle do wymiany. Więc trzeba będzie pomyśleć. I druga jeszcze koncepcja, troszeczkę bardziej realna, która mi weszła w pomysł. Kupić adaptację do case'a 5140 i tu przeprowadzić na powiedzmy ten miesiąc, dwa tutaj na tą gospodarkę. Tutaj sobie ogarniać TMR i tak dalej. I myślę, że to będzie chyba najlepsza opcja, bo też patrzę na tym internacjonalne, żeby go sprzedać, bo też mi się przydało kupić jakiegoś ciut mocniejszego, nawet taką czwórkę. Wiem, czwórka była na kanale, była, na moim gospodarstwie była. Ale wiadomo, teraz to jest bardziej koncepcja, która nie chodzi o wygodę, tylko o tą pewność przy tym paszowozie, bo jednak troszeczkę International zaczął świrować. Ja też nie mam przecież czasu przy paszowozie siedzieć. Ciągnik przy... Nie mogę się dzisiaj wysłowić, no za groma. Nie mam czasu, żeby siedzieć przy ciągniku, który chodzi w paszowozie. Więc tak sobie stwierdziłem, że może też go sprzedam. Ewentualnie teraz sprzedam sobie tego Internationala. Kupię jakiegoś Zetorka w miarę, oczywiście mówię, w cudzysłowie. Możliwy ciągnik, czy to mój Ursusa, czy tam Zetora, czy New Hollanda. Bo też nie ukrywam, chciałbym New Hollanda tutaj kupić. Ale zobaczymy, czy to jeszcze to wyjdzie w praniu. Tak naprawdę, patrząc to gospodarkę, która naprawdę moim zdaniem się dość dobrze się rozwija, mimo wszystko.
No chyba będzie trzeba w końcu też pomyśleć, szczerze mówiąc. Ale kurwa, przyjechałem krzywo, ja wiem. Trzeba będzie chyba pomyśleć i może w końcu pozbierać pieniążki i kupić nowy, ale to kompletnie, kompletnie nowy ciągnik. Nawet te 140 koni czy 160 koni, ale kupić jakiś może już naprawdę typowo nowy ciągnik od dealera, żeby już się nie pierniczyć, mieć to pewność, że ten ciągnik będzie chodził. Wiadomo, jeśli mi chciałbym taką powiedzmy 7R czy 6R, no myślę tak półtora bańki, bańka by trzeba będzie liczyć. Z klasa też podobne pieniądze. Więc albo zostaje mi z tych takich nowych, nowych ciągników, ale w miarę cenowo możliwych, to zostaje pewnie New Holland, ewentualnie Case. Chociaż te case'y też, te Pumy, czy Magnumy, czy tam inne, podejrzewam też nie są jakimiś tanimi ciągnikami. No ale podejrzewam, że na pewno są tańsze niż właśnie John Deere czy Klasy. A tym bardziej Valtry, które, no Valtra też to moim zdaniem by się działa fajnie. Wypadek w życiu realnym, powtarzam, chyba najbardziej dla mnie najlepszym ciągnikiem to chyba jest Valtra właśnie. Nie wiem, jakieś mam takie złudzenie. Valtra jakieś takie dziecięce marzenie. To już dziecięce marzenie to chyba ciągnie się ode mnie już 20 lat. Nie no, 20 to może przesadziłem, bo jeszcze internetu nie było. W okolicach Valtry to nie było. No ale tak jak zobaczyłem pierwszy raz Valtrę, to powiedziałem, że no, to jest cudowny ciągnik. Ja sam tutaj też bym chciał albo Valtrę kupić nową, ja też no podejrzewam, że 700 więcej, 170 koni nowy. No jestem w stanie to zrobić, no nie oszukujmy się, jestem w stanie to zrobić. Więc podejrzewam, że albo na wiosnę, albo właśnie w jakimś tam okresie zimowym, wiosennym, takim przysileniu, pewnie jakiś ciągnik właśnie w końcu leci, no i któregoś będę sprzedawał. Podejrzewam, że pierwszym teraz ciągnikiem, który wyleci poza wspomnianymi tymi tutaj case'ami właśnie 5120 i Penny Internationalem, jest jeszcze właśnie ten trzeci case, czyli 51, 50, 40. Ja miałem go nie sprzedawać, ale powiem tak, no jeśli mam trzymać go tylko tyle, żeby był, nie ma sensu. Jeśli ma się to rozwijać, mam płacić niego ubezpieczenie, płacić wszystko. No bo z silnika to są śmieszne kłopoty i tak dalej, no ale jednak to już miejsce, które jest miejsce, które ciągnik będzie zajmował miejsce, które no mi się w moim gospodarstwie jest dość teraz mało. Więc podobno te trzy ciągniki będą sprzedawane. No wiadomo, na razie jakoś tam sobie poradzimy. Braku, laku, tu się od waku tutaj dojedzie na te, nie wiem, 5-6 dni. Ogarnie się temat.
Właśnie związany z paszą. I będzie git. To jest ile? 15 minut drogi dojazdu. Tylko że wiadomo. Jak ma każdy ciągnik inaczej, to też inaczej. Znaczy inaczej, jak ma każdy załadunek, każda gospodarka ma lepiej. Kurwa, co ja gadam? Jak na każdym gospodarstwie jest ciągnik z którym ładowarka. O. Nie wiem, coś dzisiaj mi się trybiki mózgu nie poprzestawiały chyba na nagrywanie. Dlatego, <laughs> poważnie mówiąc. Więc trzeba będzie pokombinować. Ale mówię, jeszcze trzeba to kupić teraz te hektary, które właśnie sąsiadujące tej z tą działką i wtedy będzie można sobie kulturalnie to ogarnąć. Trzeba ten ciągnik kupić. Mówię, nawet ciągnik też bym na pewno chciał widzieć. Jeszcze. Tylko powie ktoś, kurwa, że to będzie kopia. A mniejsza tym. Jest jeszcze jeden ciągnik, który znalazłem. Za naprawdę dla mnie śmieszne pieniądze. No śmieszne, dla mnie w późniejszym czasie oczywiście. Śmieszne pieniądze. Kto jeszcze bym chciał wlecieć, żeby to wleciał? Pewnie wleci. No bo będzie za lasa. Tutaj na gospodarstwie. I wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie dość zamiast się może cofać, może idźmy do przodu. Może teraz skupmy się bardziej na zakupie pól. Rozwijmy dalej hodowlę i dopiero może wtedy kupujmy wspomniane maszyny, bo myślę, że tak te maszyny jestem tak naprawdę fajnie ustawiony, że powinno być to komfortowo ogarnięte i tak na tych maszynach, które naprawdę my tu mamy, i tak jestem w szoku, że tyle czasu my tu dajemy jakoś radę. Bo to podprostować będę musiał, bo tutaj jest tak krzywo, ale to jest tak cholernie krzywo. Nie wiem, jakoś ułać to nie mogę. No, jakoś tam to idzie. Więc może najpierw to znaczy, teraz może się skupmy, dokupmy hektary. Postawmy jeszcze oborę. I dopiero może skupmy się dopiero na zakupie ciągnika. Sobie myślę. Tak sobie mówię, kurna, przecież ja miałem taki ambitny plan, żeby tyle tych sztuk bydła było. Tego wszystkiego, a ja na razie idę w te maszyny, a na razie tak naprawdę ich pola, a teraz te budowle, stawianie obory i tak dalej, troszeczkę poszło to do tyłu, więc teraz trzeba będzie na pewno się skupić Na postawieniu tej obory. Pozbieram jak najwięcej pieniędzy i dopiero w przyszłym roku będę chciał już to kompletnie zrobić. Czyli teraz jeszcze kupujemy sobie parę hektarów ziemi i będziemy mogli sobie myśleć, jak to dobrze rozkminić, bo obora, która teraz będzie prawdopodobnie stawiana, no to myślę, że około 800 tysięcy. Sam obiekt. Do tego 6 razy no myślę te 100 to jest 600 tysięcy. Czyli ponad bańka musi być na to, żeby ogarnąć temat postawienia i zakupu bydła. Bo jeśli by było 750 tysięcy, straciliśmy więcej, bo po 5 tysięcy liczyłem, no bo ja bym tak naprawdę miał pełną kwotę teraz liczyć. Bo te półtora bańki, no mógłbym, a teraz doliczyć teraz zakup krów, no to sorry bardzo, no ale no gdyby nawet to troszeczkę będzie słabo. No chyba, że mi się uda tak zrobić, że jeszcze dostawię teraz przez ten okres zimowy. Ale teraz, bo można powiedzieć w pewnym sensie, bo chłopaki teraz będą mogli mi postawić. Powiedzmy, że sprzedać. Postawić właśnie jeszcze dwa takie kielenniki. Tam od pajalni i tak dalej, tak się nazywa. I wtedy móc stawić parę ze 150 sztuk takich jałoszek. Powinno być miodzio. Dobra, mordeczki, ja nie przedłużam. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Na razie, cześć.